Dzień dobry, Paweł Kamiński, Polygamia kropka p l. Dzisiaj będziemy eksplorować grę, która od jakiegoś czasu już rozgrzewa sieć i jest popularna. Nazywa się Slender. O czym opowiada, dowiecie się za chwilę, nie będę wam zdradzał. Jest to horror generalnie. Horror, gdzie lądujemy sami w obcym lesie i w tym lesie musimy znaleźć osiem stron. osiem stron to niby niewiele, ale okaże się, że wcale nie jest to łatwe. Do dyspozycji mamy latarkę i szybkie nogi. Gra tak naprawdę nie miała być jakimś wielkim sukcesem, to się znienacka okazało. Twórcy stworzyli ją jako ćwiczenie z silnika Unity i nagle się okazało, że graczom bardzo, ale to bardzo się podoba. Bardzo modne jest nagrywanie wideo i wrzucanie do sieci, zwłaszcza takich, gdzie widać reakcję osoby, dlatego widzicie mnie tutaj dzisiaj. Zobaczymy, czy uda się jej mnie przestraszyć. Rzadko czemu udaje się mnie przestraszyć, ale nie wykluczam, że Slender właśnie to zrobi. Zaczynamy więc. Pusto wszędzie, ciemno wszędzie. Wydawałoby się, że mamy las, ogrodzony częściowo jakąś siatką. No i w lesie, jak to w lesie, nic złego nas spotkać nie może. Ale okazuje się, że nie jesteśmy w tym lesie sami. I gdzieś w krzakach czai się coś. Hmm, jak na razie nic się nie czai, może spróbujemy trochę podbiec. Gorzej, że jak biegnę, to opuszczam latarkę i nie widzę, co się dzieje, więc biegniemy w ciemno. Mniej więcej widać ścieżkę. Ale jak nie będę się patrzył dookoła, to nie będę widział, czy któraś ze stron jest tu gdzieś w pobliżu. Ja wiem, że one sobie są porozkładane w różnych miejscach, bo widziałem jeden czy dwa filmiki, ale generalnie starałem się nie psuć sobie zaskoczenia. Nie psuć też wam zaskoczenia. I nawet wcześniej nie grałem w tę grę. Tu się muszę przyznać, że nawet wcześniej nie próbowałem Slender, więc jest to pierwszy raz, kiedy spotykam się z tym lasem. Jak na razie jest tu zupełnie pusto. Nie mam pojęcia, gdzie idę. Nie ma tu oczywiście żadnej mapy. Co najwyżej mogę wyłączyć latarkę i poruszać się w zupełnych ciemnościach. No ale to chyba do niczego nie doprowadzi. Myślałem, że szybciej się coś wydarzy. No ale jak wiadomo, w dobrym horrorze są dwa wyjścia. Albo budujemy powoli napięcie, albo na początku robimy jakiś wielki wybuch, a potem napięcie narasta, więc tu widać mamy do czynienia z horrorem, który powoli, powoli buduje napięcie. No ale póki co nie jestem przerażony.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Tam jakby niebo było jaśniejsze, ponoć można się orientować po niebie w tej grze. Hmm, nie widzę żadnych znanych konstelacji. Ale chyba las się kończy, okej. Coś tu widać. Nadal nikogo dookoła, nadal w miarę bezpiecznie. Może granie w to na słuchawkach to nie był najlepszy pomysł. Ale zajrzyjmy ostrożnie tutaj. Hmm. Nie widać żadnych kartek. W sieci są też mapki. O, jest pierwsza. Proszę bardzo. Mamy pierwszą. Always watches, no lies. Ktoś zawsze nas obserwuje. Okej. Coś zaczęło być słychać w tle. Więc tak jak mówiłem, w sieci są już mapki rozrysowane ręcznie, gdzie szukać stron, gdzie jest prawie gwarantowane, że spotkamy Slendermana i których miejsc lepiej unikać. No ale nie będę korzystał z takich rzeczy. O, tam jest budynek. Jakiś. Sprawdźmy jeszcze te cysterny. No dobra, te uderzenia w tle przyprawiają o lekkie ciarki. Sugerują, że coś się wydarzy. Okej, tu chyba nic nie ma. Tu jest czysto. Dum, dum, dum. No, spróbujmy przestraszyć. Pewnie zaraz coś wyskoczy, ja zrobię. Ale może nie. No dobra, nie ma nic innego wyjścia, jak skierować się w stronę tego budynku. Gra oczywiście da się ukończyć. Ma i zakończenie, i jakiś nowy tryb, który się odblokowuje. Gra jest oczywiście dostępna za darmo, tak jak mówiłem, autor nie spodziewał się, że osiągnie taki sukces i wrzucił ją po prostu tak do sieci jako swoje próby z silnikiem Unity, które jak widzicie wygląda całkiem nieźle, jak na grę zrobioną niewielkim nakładem sił. I w tej chwili jest już wersja zero kropka dziewięć kropka pięć, ta jest o jeden punkt starsza, ponieważ przy najnowszej wersji padł autorom link do jej ściągania i musiałem ściągnąć to trochę starszą. W-, autor sukcesywnie uzupełnia grę o pewne rzeczy, więc będziemy mogli zobaczyć, co się zmieniło za jakiś czas. Na razie ostrożnie, ale to ostrożnie zajrzę tu. O, jest kolejna strona. Don't look or it takes you. No właśnie, ze Slendermanem jest tak zabawnie. Jeśli graliście w Minecrafta, to tam są Endermani, którzy są pewną, pewnym rozwinięciem tego pomysłu, który swoją drogą jest dużo starszy niż gry komputerowe. Ale ze Slendermanem jest taki trik, że kiedy na niego patrzymy, to on się nie rusza. Z drugiej strony każdy kontakt z tą postacią sprawia, że powoli popadamy w szaleństwo, więc nie ma tutaj dobrego wyjścia. A tutaj jest wyjście z budynku dla odmiany. Nie będziemy tam wyglądać. Nie sądzę, żeby w budynku były dwie strony. Jest to krzesło.
Nie mogę nic zrobić z krzesłem, mogę wyłączyć latarkę. Może wtedy mnie nie zauważy. Jak widzicie, wtedy na zewnątrz robi się zupełnie ciemno. To nie jest niebieska noc ze Skyrima czy innych gier. To jest... Oho. Oho. No dobrze, i co teraz? I to tyle. Nie jestem pewien, co powinienem robić, żeby uniknąć tego spotkania, ale może to uda mi się rozwiązać następnym razem. To było pierwsze spotkanie ze Slender. Pewnie lada chwila kolejne. Slender, podejście drugie. Przejrzałem nieco internetu, jestem odrobinę mądrzejszy niż byłem, ale też bardziej zdenerwowany, bowiem dowiedziałem się masy rzeczy, na przykład takich, że nie powinno się chodzić z zapaloną latarką, bowiem po jakimś czasie skończą się baterie. Nie powinno się też biegać, bowiem po jakimś czasie skończy się wytrzymałość. I wbrew temu, co myślałem, głupi ja, nie należy patrzeć na Slendermana. A przynajmniej niezbyt długo, wystarczą krótkie spojrzenia, żeby on uciekł, ale tak naprawdę najlepiej się odwrócić i mieć go cały czas za sobą, chociaż z drugiej strony trzeba uważać, żeby nas znienacka nie dopadł. Poza tym dowiedziałem się, że im więcej stron zbiorę, tym gorzej. I że z każdą następną będę bliżej tego nieokreślonego stwora, który, jak mówiłem, jest dużo starszy niż sama gra. Powstał kiedyś na pewnym forum jako taka niesamowita postać, którą wklejano w różne zdjęcia. Okej, nie wiem, zrobiłem okrążenie wokół tego drzewa i nie wiem, w którą stronę mam iść. Załóżmy, że jednak tam i że nie wracam się w tym samym kierunku, w którym przyszedłem, co jest oczywiście możliwe. Będzie to najmniej atrakcyjny filmik na YouTubie, czy filmik o chodzeniu w ciemności, ale przyznam wam szczerze, że obawiam się chodzić z zapaloną latarką, zwłaszcza że doczytałem, że Slendermanowi jest łatwiej nas znaleźć, kiedy posługujemy się latarką. Jest i ciężarówka. Poszedłem w innym kierunku niż poprzednio, żeby zbadać lepiej ten teren, który nie jest zbyt duży. Okej, czy jest tu cokolwiek? Nie ma tutaj nic. Nie ma tutaj niczego, co mogłoby mi się przydać. Idziemy więc dalej. Widzicie, jak podejdę blisko do obiektów, to okazuje się, że wcale nie jest tak ciemno i co nieco jeszcze widać. Nie trzeba zapalać latarki. Ok, jest pierwsza strona z namalowanym lasem. Strony też układają się w swoją historię. No i po pierwszej stronie zaczyna się to walenie w bęben, które ma nas przerazić. Ok, to chyba jest las i nie ma co, ale tam widzę drogę. Będę więc zapalał latarkę na chwilę, żeby zorientować się i szedł po ciemku. Może coś z tego wyjdzie.
Nie wiem, czy idę w dobrym kierunku. Chyba się zgubiłem, ale widzę, że las się kończy. Okej, jest budynek. Wejdźmy więc do środka. Tu jest przejście na wylot, więc musimy zajrzeć do bocznych pokoi. Budynek jest najgorszym z możliwych miejsc. Jeśli się tu wpakujecie i traficie na Slendermana, to właściwie nie ma gdzie uciekać. Jak na coś chyba nie ma tutaj też żadnej z kartek, którą mógłbym zebrać. One, tak jak wspomniałem, też układają się w historię Slendermana i są pewnymi wskazówkami. Ale chyba tym razem nie mam szczęścia. Jest przewrócone krzesło i generalnie pusto. Oszczędzamy baterię. No dobra, budynek jest pusty. Nie wiem, czy sprawdziłem już cały. Zaraz się przekonamy. Chyba jeszcze tu jest jakiś fragment, w którym nie byłem. Przydałby się jakiś plan, minimapa, cokolwiek, ale niestety Slender nie jest grą, która ułatwiałaby cokolwiek graczom. Nie tak została pomyślana. Ma trzymać nerwy na wodzy i stresować. I jest kolejna kartka. Okej. Dobra, teraz spokojnie, stój tyłem do niego. Okazuje się, że stanie w miejscu nie wystarczy i szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak pokonać tę grę. Na razie. Może wy macie jakieś pomysły. W każdym razie wiecie już, czym jest Slender i możecie spróbować jej zupełnie za darmo, do czego mimo wszystko zachęcam.